Hejka, tutaj Ami z Zającami. Ja właśnie jestem w Grecji i jesteśmy niedaleko tych wydm, co z wczorajszego filmu wam mówiłam, że tam idziemy, ale niestety wczoraj nam się tam nie udało dostać, no bo komary. Teraz zaś jest jakaś burza piaskowa, normalnie wszędzie mam piasek, na buzi, po prostu wszędzie. I słuchajcie, mam teraz wydmy. Jesteśmy już niedaleko. Tam. W ogóle nie miałam jak mówić. Masakra jakaś. E, I słuchajcie widzowie, teraz będziemy właśnie e, iść na te wydmy. Ale piasek nas zatrzymał, więc no, jak tam dojdziemy, to wam po prostu pokażę. Jeżeli nie dojdziemy, no to będziecie mieć gdzieś tam wklejone zdjęcie stąd, jak mi mama zrobiła. No i e, słuchajcie, teraz to my idziemy. I pokażę wam, pokażę wam drogę. Idziemy, widzowie. Jakoś się udaje nam. I mi wam trochę nagrać, co nieco. Zobaczcie, już jesteśmy blisko. I widzowie, teraz będziemy po prostu szli tam. Nie wiem, czy nam się uda tam dojść, ale spróbujemy. Zobaczcie, takie są widoczki tutaj. Cześć widzowie. Ten, wy to widzicie jako o, ten sam odcinek, ale pokażę wam coś. Znalazłam muszelkę. Zaraz wam ją może bardziej z bliska pokażę. Tylko ją schowam, bo słuchajcie, tu są takie widoki, że już wam pokazuję. Patrzcie na to. Jesteśmy tak wysoko, a słuchajcie, ja mam lęk wysokości. Czy wy to widzicie? Nie wiem, czy widać, że to jest straszliwie wysoko, ale jeszcze pójdziemy tam. No i słuchajcie, ten, pójdziemy jeszcze tam na górę. Słuchajcie widzowie, no właśnie idziemy jeszcze tam na górę. Biorę klapeczki. I się stąd zwijamy, ale ja naprawdę się cykam, kochani, się cykam. Idziemy.
Idziemy w górę, w górę. Klapeczki ze mną. Nie wiem, czy dać. Boże, jaki ten piasek jest gorący. Ja nie mogę. A jeszcze wcześniej był tutaj piesek taki. O mój Boże. Będziecie mieć jego zdjęcie tu wklejone, ale patrzcie na to. O, ja cię kręcę. Ale tu widzowie wysoko. I pięknie. O, tu coś takiego. O mój Boże, ale tu, ale tutaj jest wysoko. Okej. Idzie, idziemy wyżej, ale ja się serio boję. Tylko nie śmiejcie się ze mnie w komentarzach. I w ogóle piszcie w komentarzach, jeżeli ktoś z was ma lęk wysokości. Mojego taty widać, ale to trudno. I tak już go widzieliście. O wow. O wow, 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 wow. Widzowie, widzicie to? To tak jakbym, to jak, to tak jakbym była królową świata, tak wysoko jestem. Uwierzcie mi, że tu jest pięknie, ale i według mnie strasznie. Ej, dobra widzowie, ja sobie teraz siadłam. I widzicie? Patrzcie na to. Widzicie to? Patrzcie na to. Ogólnie teraz jest czerwona kartka. Czyli, że nie można za głęboko do morza wchodzić. Ale ratownik mówił, że tak płytko można wejść. Ja jestem... Ja jestem w ogóle cała umorusona z piasku, bo ja normalnie szłam tak, wiecie, żeby się podtrzymać, bo normalnie jakbyś tam stanęło na dwóch nogach, tak normalnie, to można by spaść, jak tam się wspinałam. O, tam ten idzie, nie wiem, czy go widać. O, tam idzie piesek. Okej, widzowie, nie wiem, czy w tym odcinku... O Jezus Maria. Okej, widzowie, nie wiem, czy w tym odcinku jeszcze coś będzie, czy jeszcze coś nagram, ale możliwe, a jakby nie było, to subskrybujcie kanał, lajkujcie, subskrybuj... No, subskrybujcie, udostępniajcie i komentujcie i papa, chyba że coś jeszcze będzie y, dalej. Hejka widzowie, y, słuchajcie, nie wiem, czy W tym filmiku było coś słychać w ogóle, bo tam była burza piaskowa i w ogóle, ale ja teraz nie jestem na tych wydmach, tylko jestem na Kalogria Beach Hotel Boutique, czyli po prostu Kalogria Beach Boutique. To jest takie, to jest tak jakby dodatkowe, dodatkowy hotel, albo taki pierwszy hotel. O, tak to wygląda. I słuchajcie, ja jestem na placu zabaw i mam zamiar was oprowadzić. Więc tak. Mm, tutaj są takie schodki. Bo w ogóle, widzowie, to jest chyba tak jakby pierwszy ten. Ten hotel to był tak jakby pierwszy, bo tam jest e, Kalogria Beach Hotel, a tutaj jest już Kalogria Beach Boutique. Więc dobra, e, zobaczcie. Nie wiem, czy widać coś. O. Tu jest taki tunel. Tu jest zjeżdżalnia. No i chodźmy przez ten tunel. Ła! Patrzcie na to. Tu, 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 tu. Okej. Jestem już tutaj. I tak to wygląda. Widoczki. Widzowie, zobaczcie. Stąd widać takie góry. Ja zjechałam po tej zjeżdżalni. Już zaraz sobie zjedziemy jeszcze raz. Jest taka huśtawka też i zobaczcie w ogóle druga huśtawka, ale ja tego tu nie dawałam. Zobaczcie, w Grecji rosną takie duże szyszki. I zobaczcie, tak to wygląda roślinność w ogóle. A teraz wchodzimy po raz drugi i sobie spróbujemy z tego zjechać. Czekajcie. Ła! O matko jedyna! O matko jedyna. Dobra. Zjeżdżalnia taka. No, w miarę git. Jest jeszcze taka, ona jest mniej więcej identyczna. Więc teraz spróbujemy się tutaj pohuśtać. Czekajcie. Okej, widzowie, huśtamy się. Wow! Wow! O, tam są jeszcze huśtawki takie. Okej, widzowie, teraz spróbujemy wejść do takiej huśtawki.
Dobra, widzowie, żartowałam. Z, tak, do takiej huśtawki próbowałam wejść, ale dobra. Tu jest normalna już huśtawka, taka wiecie. I o. Ale zobaczcie, bo znalazłam tu jeszcze takiego białego kamienia. I patrzcie na to. Liścia większego od mojej głowy. Czy wy to widzicie? To jest normalnie jakieś wow. A teraz co nieco pohuśtamy się na huśtaweczce. Szkoda, że nie mam, szkoda, że nie mam statywu. Dobra, nie będę tego komentować. Pewnie się zasłoni w ten, w montowaniu, ale dobra. Czekajcie, spróbuję się tak rozhuśtać mega mocno. Nie wiem, czy się da, bo nie wiem, czy było widać. Ła! Jeszcze muszę wam pokazać. Kurde. O, tu jest jeszcze basen. No i ogólnie tak to wygląda. Subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie i komentujcie. Pa, pa!
Teraz tak.